Cześć Wam. Wielokrotnie zastanawiamy się, dlaczego wokół deweloperów nie ma aż tak wielkiej nagonki medialnej. Jak na przykład wokół księży pedofilów, którzy dopuścili się gwałtu na nieletnich. Kiedy były afery pedofilskie, to wszyscy ci księża byli szkalowani. Wszędzie, jak grzyby po deszczu, kwitły nagłówki i informacje typu tych księży sąd uniewinnił i tak dalej. Kościół katolicki ostro sobie wtedy zniszczył reputację, a w całej Polsce o tym huczało. Teraz ja się was pytam, dlaczego tak samo wielkim skandalem w tym kraju są wysokie ceny mieszkań, brak możliwości ich kupna, zniszczenie przez to życia milionom młodych ludzi, a mimo to ten temat nie wrze w przestrzeni publicznej i nie wdziera się jako główny temat choćby vlogerów na YouTubie. O skandalu wysokich cen mieszkań gadamy sobie raz na jakiś czas, odczuwając bezsilność i bierność. Wolimy o tym nie myśleć. A tematem afer pedofilskich, jak i zarówno innych, byliśmy tak nakręceni, że nie potrafiliśmy przestać o tym gadać i myśleć. Długo się zastanawiałem nad tym, dlaczego wszystkie tematy w mediach są tak głośne, ale ten jeden najważniejszy temat, od którego zależy przyszłość naszych dzieci, naszej gospodarki, naszej przyszłości zawodowej, jest tak cichy. Długo się zastanawiałem, dlaczego mało gadamy o wysokich cenach mieszkań i wynikających z tego szkodliwych wpływach na społeczeństwo, a za dużo o niepotrzebnych nam pierdołach. I w końcu znalazłem odpowiedź. Potrzebujemy kozła ofiarnego. Pozwól, że to powtórzę. Aby obarczyć kogoś winą za oderwane od rzeczywistości ceny mieszkań, potrzebujemy kozła ofiarnego. W przypadku wielokrotnego gadania o wojnie na Ukrainie, kozłem ofiarnym jest Putin, Zełenski, PiS, Biden i inne tego typu hałatajstwo. W przypadku nagonki na Kościół katolicki i apostazji, kozłem ofiarnym jest sama instytucja kościelna i księża. Ale kto jest kozłem ofiarnym, jeśli chodzi o patodeweloperkę i nienormalne ceny mieszkań i domów? Pozwólcie, że dam wam taki przykład. Spółka deweloperska Develia we Wrocławiu wybudowała mi krok ogródek, w którym nawet drzewa sobie nie posadzisz. Jednocześnie liczysz sobie za te mieszkanie gdzieś między 300 a 500 tysięcy, jak nie więcej. Prezesem spółki Develia we Wrocławiu jest niejaki Andrzej Oślizło. Tak, to ten człowiek, w interesie którego jest to, żebyście mieszkań nie mieli. Żeby Wrocław wyglądał jak pierwsze lepsze miejskie pole namiotowe w Stanach Zjednoczonych. Wasze dzieci nie przyszły na świat, żebyście nie mieli własnego życia, żebyście mieli do końca życia zapierdalać na mieszkanie, bo ten skurwiel ani nie będzie budować, ani nie będzie sprzedawać, a z czego będzie żył? Będzie żył sobie z politycznych łapówek, z NBP-u.
Lub inni podobni mu ludzie. Dałem wam teraz kozła ofiarnego do nowego tematu. Ja to wam powiedziałem swoimi słowami. Teraz powiem wam, jak to powiedziałby wam pierwsze lepsze media w Google'ach. Deweloper we Wrocławiu wybudował mikroogródek. Przykład patodeweloperki we Wrocławiu. Deweloperem we Wrocławiu, który wybudował to arcydzieło, jest spółka Develia. Deweloper też mówi, że ceny mieszkań mogą wrócić za jakiś czas do trendu wzrostowego. Deweloperzy nie mają przestrzeni do obniżek. Koniec. I dalsze czytanie tej strony to jest tak naprawdę wodzenie człowieka za nos. Czy to stanieje, czy nie. Zwróćcie teraz uwagę na te dwa komunikaty, żebyście zdali sobie sprawę, że w przypadku tego pierwszego mojego komunikatu po prawej stronie jest kozioł ofiarny, którego trzeba szkalować, żeby presja medialna i społeczna wymuszała na takich jak on pozytywne zmiany w mieszkaniówce. A w przypadku drugiej formy tej samej informacji imię i nazwisko prezesa spółki deweloperskiej, jak i zarówno nazwa tej firmy są na drugim planie. Po to, żeby podświadomie wmawiać wam, że wysokie ceny mieszkań i patodeweloperka to nie ich wina. Żebyście mnie lepiej zrozumieli, dam wam taki przykład. Jeśli wam powiem, że podwyższyłem wam cenę waszego wymarzonego mieszkania, także teraz możecie zapomnieć o kupnie jego, będziecie mnie obarczać winą. Ale jeśli wam powiem to samo, ale w inny sposób, czyli cena waszego mieszkania poszła w górę, to podświadomie wmawiam wam, że to nie jest moja wina. Na tej zasadzie działają wszystkie wiadomości i strony w internecie o tematyce mieszkaniowej. Tam nie ma w ogóle kozła ofiarnego, którego można obarczyć winą za ten problem. Dlatego w kwestii mieszkania odczuwacie bezsilność, bo nie macie kozła ofiarnego. Przeczytam wam teraz całą stronę o dwóch skorumpowanych deweloperach i nie będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. A na koniec powiem wam, o kogo może prawdopodobnie chodzić i kogo możecie jako kozła ofiarnego obarczyć winą. To jest sprawa z 2018 roku. Ja wiem, że to już jest dawno temu, ale ja tylko przyczepię się do jednego szczegółu. Nie chodzi mi o samą sprawę, tylko zadam wam później jedno pytanie. www.gdańsk.pl. Dlaczego prokurator i CBA wypuścili deweloperów, którzy rzekomo skorumpowali prezydenta Gdańska? Agenci CBA na polecenie prokuratury krajowej zatrzymali dwóch deweloperów, którzy rzekomo mieli skorumpować prezydenta Gdańska na kwotę około 400 tysięcy złotych. Deweloperom postawiono zarzuty i zaraz puszczono ich do domów. To przecież w głowie się nie mieści, żeby przy tak poważnym przestępstwie, jakim była czynna korupcja o znacznej wartości, wypuścić na wolność sprawców, mówi renomowany gdański adwokat Roman Nowosielski.
Informacje o postawieniu deweloperom zarzutów jako pierwsi podali w poniedziałek 20 sierpnia na portalu internetowym dwaj reporterzy RMF FM, Marek Balawajder i Krzysztof Zasada. Według ich relacji sprawa ma związek z kupnem przez prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza kilku mieszkań na jednym z osiedli w Jelitkowie. Prezydent miał je nabyć po zaniżonej cenie. Prokuratura Krajowa potwierdziła reporterom RMF FM, że CBA na polecenie Dolnośląskiego Wydziału Prokuratury Krajowej zatrzymało dwóch mężczyzn pod zarzutem korupcji znacznej wartości osoby pełniącej funkcję publiczną. Jak podają dziennikarze RMF FM, zatrzymani to szefowie firm deweloperskich, które inwestowały na terenie Trójmiasta. Chodzi o atrakcyjnie położone osiedle w Gdańsku, w Jelitkowie. Biznesmeni po zatrzymaniu usłyszeli zarzuty tzw. czynnej korupcji o znacznej wartości. Dokładnie mieli sprzedać 3 mieszkania Adamowiczowi i jego rodzinie po cenach o kilka tysięcy niższych za metr niż dla innych klientów. Według prokuratury był to nieuzasadniony upust warty 400 tysięcy złotych. Z jednej strony reporterzy RMF FM stwierdzają, że jest to przełom w sprawie prezydenta Gdańska. Z drugiej jednak dwa akapity dalej ci sami dziennikarze piszą, że sytuacja jest nieco kuriozalna. Przedsiębiorcy usłyszeli zarzuty, a samego Adamowicza, który miał przyjąć łapówkę, nawet nie wezwano do prokuratury. Według naszych informacji śledczy mogą mieć problemy z udowodnieniem, że prezydent Gdańska kupił tanie mieszkania, a w zamian podjął decyzje korzystne dla deweloperów. Chodzi o zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego. Biznesmeni po postawieniu zarzutów wyszli na wolność. Będziemy sprawdzać, dlaczego przy rzekomo tak zwanych zarzutach i rozwojowym śledztwie nie zostali aresztowani. Czytamy w relacjach RMF FM. Portal gdańsk.pl poprosił renomowanego adwokata Romana Nowosielskiego o komentarz do całej sytuacji. To przecież w głowie się nie mieści, żeby przy tak poważnym przestępstwie, jakim była czynna korupcja o znacznej wartości, wypuścić na wolność sprawców, którzy zostali zatrzymani, mówi mecenas Nowosielski. Dlaczego CBA z prokuratorem nie zamknęli tych deweloperów? Bo musieli najpierw znaleźć wniosek aresztowy do sądu, a tam by się okazało, że żadnych dowodów przeciwko tym ludziom nie mają. Ośmieszyliby się przed sądem i narazili na poważne konsekwencje finansowe. Bo ci sami deweloperzy mieli podstawę, aby wytyczyć prokuraturze cywilny proces o naruszenie dóbr osobistych. W grę wchodziłby odszkodowanie rzędu nawet kilkuset tysięcy złotych. Bo przecież bezpodstawnie zrobiono z tych ludzi przestępców. Prokurator wybrał więc wariant karkołomny, mimo że rzekome przestępstwo jest ciężkiego kalibru. Postawił deweloperom zarzuty i zaraz wypuścił ich na wolność. Śledztwo toczy się dalej i nikt nie może prokuraturze udowodnić prawdopodobnego nadużycia. To jest prawniczy skandal, po prostu perfidia, ale najwyraźniej nie o standardy prawa tutaj chodzi.
Każdy, kto ma pojęcie o systemie prawnym, rozumie, że w tym przypadku prokuratura i CBA wykonały ruch, który ma głównie skutki polityczne. Do wyborców poszedł komunikat, że ten Adamowicz ma jednak coś na sumieniu, a co konkretnie? Ano konkretów nie ma, są jedynie insynuacje i śledczy doskonale o tym wiedzą. Prezydent Paweł Adamowicz skomentował sprawę w swoim na Facebooku następująco. Jeżeli informacja podana przez RMF jest prawdziwa, to mamy najlepszą ilustrację, do czego obecnej władzy było potrzebne polityczne podporządkowanie prokuratury i dlaczego z taką determinacją walczy o podporządkowanie sobie sądów, nie bacząc nawet na zapisy konstytucji. Smaczku całej sprawie dodaje fakt, że sprawa rzekomej korupcji była już przedmiotem wnikliwego badania przez prokuraturę, która chyba 3 lata temu ją umorzyła, nie dopatrując się jakichkolwiek danych, uzasadniając, że przestępstwo zostało popełnione. Obecnie po bez mała 3 latach od umorzenia uzależniona od ministra sprawiedliwości prokuratura wyciągnęła inne wnioski. Czyżby miało to być TZW odgrzewanie kotletów, żeby mnie zdyskredytować? Nie przyjąłem od kogokolwiek jakiejkolwiek korzyści majątkowej, ani też nikt takiej korzyści mi nie oferował. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że aktywność prokuratury nie jest przypadkowa i może mieć bardzo ścisły związek ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi, w których, jak Państwo wiedzą, zamierzam ubiegać się ponownie o prezydenturę miasta Gdańska. Wierzę jednak, że niezależnie od działań prokuratury, gdańszczanie w sposób obiektywny ocenią moje dotychczasowe dokonania i przy urnie wyborczej podejmą niezależną decyzję, która będzie najlepsza dla Gdańska. Ten artykuł jest bardzo stary i dla mnie nieistotny, jednak chciałem zwrócić uwagę na dwie istotne kwestie i zadać wam pytanie. Po pierwsze, ty, drogi widzu, będziesz musiał prawdopodobnie zapierdalać na mieszkanie całe życie. A ta prezydencka kurwa z Gdańska nie dość, że żyje sobie z naszych podatków, to jeszcze kupiła sobie 3 mieszkania w Jelitkowie 400 tysięcy złotych taniej. Po drugie, ta prezydencka kurwa z Gdańska dała deweloperom zielone światło jako zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego, żeby urządzić wam taką patodeweloperkę, żebyście jedli tam, gdzie sracie. I najlepiej nie mieli auta. Po trzecie, chciałem wam teraz zadać z miejsca jedno ważne pytanie. Gdzie w całym tym artykule w internecie były imiona i nazwiska tych deweloperów? Ja rozumiem, że kiedy do wiadomości publicznej podaje się informację o aresztowaniu kogoś, to wtedy nie podaje się pełnego imienia i nazwiska, żeby nie zniszczyć opinii takiej osobie na całe życie. Może to być Bartek S., Grzegorz T., ale tutaj nie ma ani imienia, ani nazwiska tych deweloperów. Powinno być tylko imię i pierwsza litera nazwiska chociaż, ale tutaj nie mamy nic.
Uważam, że radio RMF FM, które wydało ten artykuł, nie było rzetelne tak naprawdę. Jest tutaj tylko słowo deweloper, a deweloperów w Gdańsku jest od cholery. I nie wiadomo, o kogo chodzi. Nie ma nawet nazw, ani jednego, ani drugiego logo tych firm deweloperskich. Nie martwcie się, ja trochę więcej straciłem czasu, żeby poszperać w internecie i zdać sobie sprawę z tego, kto jest głównowiodącym deweloperem w Gdańsku. I trafiłem na dwie domniemane firmy deweloperskie, o które prawdopodobnie może tu chodzić. Jedną z nich jest firma Inpro SA w Gdańsku, którego prezesem jest marszałek Krzysztof, a druga to Invest Comfort, którego prezesem jest Mieczysław Ciomek. Jeśli jesteś obywatelem Gdańska, drogi widzu, to tak, masz rację. To w interesie tych skurwysynów jest to, żebyście gnieźli się w mikrokawalerkach, jedli robaki i nie pozostawiali śladu węglowego. Prawdopodobnie o tych gości może tu chodzić. Prawdopodobnie. Chcę wam tylko jedno uzmysłowić, że na jakichkolwiek portalach i wiadomościach w internecie za słowami deweloper kryje się zawsze jakieś imię i nazwisko gościa, który jest częścią ogólnopolskiej agendy nie będziesz miał nic, a będziesz szczęśliwy. Jeśli chcemy mieć tanie mieszkania, musimy pierw zacząć gadać o tym problemie, a żeby gadać o tym problemie, musimy mieć kozła ofiarnego, którego musimy obarczyć winą. Czyli te imiona i nazwiska. Tak po prostu działa nasza psychika i psychologia tłumu. Deweloperzy odpowiedzialni za drożyznę mieszkaniową, patodeweloperkę, patowynajmy na abonament i jeszcze inne cuda niewidy, tak żebyś tylko mieszkanie nie miał, muszą być jawni, wystawieni z imionami i nazwiskami do opinii publicznej, razem z nazwami swoich firm. Żeby było kogo obwinić, bo ktoś jest winny tej patologii mieszkaniowej. Jeśli w przestrzeni publicznej będzie silna narracja medialna, wszyscy youtuberzy, vlogerzy i inne niezależne media będą tworzyć filmy i nagłówki w internecie o tym, jacy to skorumpowani są deweloperzy i siedzą w portfelach polityków, to wtedy pojawią się wpływy społeczne i silniejsze parcie, aby albo tworzyć prawo tak, żeby patodeweloperki nie było, albo nie było kryzysu mieszkaniowego wcale. A żeby była silna propaganda medialna przeciwko deweloperom, nie możemy używać słowa deweloper, bo nam słowo deweloper nic nie mówi. I w kryzysie mieszkaniowym jesteśmy jak dzieci we mgle, bo tak działa nasza psychika i psychologia tłumu. Potrzebne są nam konkretne imiona i nazwiska deweloperów odpowiedzialnych za ten problem i nazwy spółek deweloperskich, które można obarczyć winą o korupcję.
Dam wam taki przykład. Propaganda wokół Morawieckiego była tak silna, że wszyscy teraz mówią o nim kłamca. Z innymi premierami też nie było najlepiej. Propaganda wokół premierów była silna, ponieważ do opinii publicznej były wstawiane ich imiona i nazwiska. Ewa Kopacz, Beata Szydło, Mateusz Morawiecki, Donald Tusk. W naszej wyobraźni przez media trafiają ich imiona i nazwiska, więc możemy ich obarczyć winą o zniszczenie kraju i stworzyć z tego propagandę medialną. Teraz dam Ci, drugi widzu, eksperyment myślowy. Wyobraź sobie, że nie znasz imion i nazwisk premierów, którzy zniszczyli kraj. Zamiast tego w przestrzeni medialnej używało się wyłącznie słowa premier. I możesz, drogi widzu, wyłącznie w myślach mówić sobie, że premierzy zniszczyli kraj. Ale jesteś tutaj jak dziecko we mgle, bo nie masz w głowie informacji o konkretnych ludziach, czyli konkretnych imion i nazwisk. Tak działa twoja psychika i psychologia tłumu. Taka jest nasza ludzka natura. Tak jest właśnie w przypadku patodeweloperki, kryzysu mieszkaniowego i deweloperów. Potrzebujemy konkretnych imion i nazwisk skorumpowanych deweloperów i nazw tych skorumpowanych firm deweloperskich w przestrzeni publicznej, żeby było kogo obwinić o ten problem i utworzyła się propaganda jak na tych premierów. I tylko takie silne parcie społeczne da początek temu, żeby w społeczeństwie pojawiły się czynniki i ludzie, którzy przyniosą jakieś efekty w spadku cen mieszkań. Na takiego Andrzeja Oślizło, marszałka Krzysztofa, Mieczysława Ciomka i innych deweloperskich komunistów musi utworzyć się silna propaganda przeciwko nim. Dlatego nawołuję z tego miejsca do wszystkich, którzy nagrywają filmy na YouTube, wrzucają artykuły do sieci i do wszystkich innych niezależnych mediów, żeby wystawiali do opinii publicznej imiona i nazwiska i nazwy właścicieli firm deweloperskich i deweloperów. Żeby ludzie wiedzieli, kto konkretnie tak stawia mieszkania i domy i ustala ceny, żeby w naszym kraju utworzyć komunizm mieszkaniowy. Oczywiście być może są deweloperzy mniejsi, którzy pracowali na swoje firmy przez długie lata, a teraz drakońskie prawo tak ich zjada, że muszą zamykać swoje firmy, często tracąc majątek życia. Panie Krzysztofie Atorze Woźniak, teraz do pana apeluję, bo pan kiedyś powiedział, że jest pan z zawodu dziennikarzem i pan umie weryfikować informacje płynące z różnych źródeł, wydawnictw czy innych mediów. Mam do pana taką prośbę. Czy mógłby pan obserwować rynek mieszkaniowy, który pogrąża się w kryzysie, patodeweloperkę, żeby wystawić na publiczny wiatr imiona i nazwiska deweloperów, którzy za naszymi plecami tworzą komunizm mieszkaniowy i ich afery?
Ludzie muszą wiedzieć, kto konkretnie na tym polu chce wywłaszczyć ich wolność. Mówię to do pana, bo pan mówi, że pan umie dociekać źródła informacji, nawet lepiej ode mnie. A to jest bardzo ważne, bo chodzi tutaj o naszą przyszłość i przyszłość naszych dzieci i naszej gospodarki. To wszystko, co pan mówi na swoich filmach, tego wszystkiego nie będzie, w tym kraju będzie spokój. To wszystko, co pan mówi na swoich filmach, w żaden pozytywny sposób nie przekłada się na dobro dla zwykłego człowieka w jego codziennym życiu. Więc uważam, że jeśli by pan ujawniał, jacy konkretnie deweloperzy działają na szkodę społeczną, to pan by zrobił dużo więcej dobrego i potrzebnego dla ludzi. Jako dziennikarz i youtuber. Bo pan kiedyś na swoich filmach mówiłeś, że pan masz córkę i mieszkasz w Warszawie, nie? Przypuśćmy, że pana córka będzie mieszkać w Warszawie. Przeczytajmy sobie w internecie na pierwszej lepszej stronie, kto jest głównowiodącym deweloperem w Warszawie. Na pierwszej lepszej stronie czytam, że największym deweloperem w Warszawie jest firma Dom Development. Prezesem tej spółki jest niejaki Jarosław Szanajca. Czy chciałbyś pan, panie Krzysztofie, żeby prawdopodobnie przez tego człowieka lub jego następców lub innych podobnych mu ludzi pana córka w przyszłości nie miała własnych czterech kąt do życia? Lub co gorsza, żyła na ulicy? Lub u kogoś na czyjejś łasce? Bo właśnie tacy ludzie, o których nie słyszymy, będą tak zarządzać kryzysem mieszkaniowym i patodeweloperką, żeby to się nigdy nie skończyło. Musimy wystawić do opinii publicznej imiona i nazwiska prezesów i innych zarządców firm deweloperskich. Razem z nazwami tych firm. Łącznie z ich aferami mieszkaniowymi, politycznymi i łapówkowymi i patodeweloperką. Żeby każdy większy skorumpowany deweloper w tym kraju był medialnie przecwelony. Tylko na takich deweloperach może ktoś lub coś sprawić, że mieszkania, domy, grunty i inne nieruchomości będą tanie i dostępne na każdą kieszeń. Deweloperzy, którzy tak inwestujecie w grunty, żeby tworzyć w tym kraju obóz koncentracyjny, drożyznę mieszkaniową i bezdomność. Ja was widzę, kurwa. Zasubskrybuj, drogi widzu, ten kanał i daj łapkę w górę, bo my ich wszystkich musimy widzieć. Do usłyszenia.